Uczniowie klasy licealnej z Zespołu Szkół Ogólnokształcących nr 2 imienia Gustawa Morcinka zajęli pierwsze miejsce w konkursie Edukacja regionalna w szkole. Rudzka młodzież pokonała w rywalizacji ponad 100 szkół z województwa śląskiego.
Takim zasadniczym celem tego konkursu jest zmotywowanie młodzieży i nauczycieli i całych środowisk do tego, żeby rozbudzić zainteresowanie młodzieży regionem, żeby ten region poznawszy, pokochali i chcieli dla niego pracować, żeby dostrzegali pewne jego problemy, ale przede wszystkim jego urodę. I tak właśnie układane są zadania tego konkursu. Budzenie miłości do regionu to jest podstawowy cel.
Jakie zadania przed tymi młodymi ludźmi komisja postawiła?
No więc przede wszystkim należało się zdecydować na wybór rodu, ponieważ takie hasło przewodnie było wielkie rody i ich siedziby. Przez wielkie rody rozumieliśmy nie tylko rody arystokratyczne, ale tylko na przykład w danej miejscowości wielki ród szewców. Była taka. Należało sporządzić kronikę tego rodu i tej siedziby. Kroniki, które nadeszły do Kuratorium Oświaty, budziły ogromne zainteresowanie, były pięknie zrobione, między innymi kronika tej szkoły. Komisja oceniała zawartość treściową, rozwiązania estetyczne i przydzielała punkty. I wtedy dopiero można było przystąpić do kolejnego etapu i przygotować się do finału. Na finale trzeba było zaśpiewać ułożoną przez siebie piosenkę, obojętnie w jakiej konwencji muzycznej, czy to rap, czy to ballada, czy to jakaś piosenka popularna, na temat tego rodu właśnie. Należało przedstawić scenkę, która by ilustrowała jeden z epizodów z życia tego rodu. I potem właśnie była ta gra terenowa, która dotyczyła siedziby Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk, który oczywiście siedziba jest także pałacem. I wcześniej należało zdobyć informacje na temat tego pałacu. No i tak jak powiedziałam, młodzież się była bardzo dobrze przygotowana. Wszystko, co zrobili, było wysoko oceniane.
A czy młodzież z Rudy Śląskiej czymś komisję może zaskoczyła swoją wiedzą, umiejętnościami?
Wie Pani co, jeżeli o mnie chodzi, to najbardziej byłam zaskoczona, kiedy zobaczyłam dystans punktowy Bo jeszcze nie zdarzyło się, żeby jakaś drużyna aż tak mocno zdystansowała kolejną. I świadczyło o tym, że są wszechstronnie przygotowani, a komisja, chcę powiedzieć, składa się z 7 osób reprezentujących różne szkoły i różne specjalności. I jednak werdykt był jednoznaczny.
Klasa regionalna działa w Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 2 już od 2011 roku. Uczniowie realizują w niej autorski program, w ramach którego na lekcjach polskiego, historii czy zajęć artystycznych poruszane są treści związane z historią i tradycją regionu.
Ten konkurs to był ostatni etap takiego procesu, który trwa kilka lat, ponieważ ta młodzież miała już edukację regionalną w gimnazjum, w liceum to jest kontynuacja, a to, że udało nam się jako pierwszym w kraju zdobyć patronat IPN-u i poszerzyć pogłębić ich wiedzę na temat historii, historii regionu, spowodowało, że mogliśmy rzeczywiście z tą wiedzą startować w takich wydarzeniach. I tak jak pani doktor Łucja Stańczyk powiedziała, że ten konkurs trzeba było spełnić kilkadziesiąt punktów, to nie są zadania, które da się zrobić w ciągu tego roku szkolnego. To jest po prostu historia szkoły. Natomiast tutaj zadanie, które było dla nas takie najważniejsze, to było przygotowanie albumu o rodzie, który w naszym mieście zasłynął. My wybraliśmy ród Schaffgotschów, aby pokazać Karola Godulę, który niewątpliwie miał wkład tutaj w historię Joanny Gryzik-Schaffgotsch. Przy okazji korzystaliśmy z tego, co daje miasto, że był konkurs wiedzy o Joannie Gryzik. Wygraliśmy go. I to było wszystko takie etapy, które pozwoliły nam na przygotowanie się takie dobre do właśnie tego udziału w finale. Natomiast na finał musieliśmy przygotować, wymyślić piosenkę o tym rodzie. Musieliśmy zdobyć ogrom wiedzy, co łączyło się z tym, że musieliśmy siedzieć w bibliotekach, przygotować się na te pytania, zakresy pytań, które były podane, ale też zaowocowało to tym, że chcieliśmy zobaczyć miejsce, które było związane z Karolem Godulą, czyli Wrocław. I tutaj nieocenioną i niezastąpioną pomocą okazały się władze naszego miasta, które nam w przygotowaniu tego pomogły, bo tu muszę powiedzieć uczciwie, że gdyby nie ich wsparcie, to tego finalnego zadania nie moglibyśmy wykonać, więc przy okazji ogromnie dziękuję w imieniu młodzieży i swoim.
Jak oceniacie konkurencję swoją?
No, powiem szczerze, że podczas całego wydarzenia konkursowego takim największym zagrożeniem chyba od początku była dla nas szkoła średnia z Rybnika. No i kiedy zobaczyliśmy chłopców w mundurach górniczych, chłopców, którzy pięknie posługiwali się gwarą, no to baliśmy się tutaj tego, że Znaczy, mieliśmy taki cel, oby nie zdobyć mniej niż drugie miejsce, bo w ubiegłym roku gimnazjum numer 11 zdobyło drugie miejsce, więc stwierdziliśmy, że no nie możemy edukacji zepchnąć niżej, musimy przynajmniej honorowo to utrzymać, a to, że udało nam się wygrać, to myślę, że jak zobaczycie materiały z tego wygrania i naszą reakcję na scenie i ten płacz i płacz w oczach dyrektora zespołu Śląsk, który był tak wzruszony ich reakcją, jest najlepszym dowodem na to, jak bardzo emocjonalnie to przeżyliśmy. Także było pięknie, było trudno, bo nie ukrywam, te szkoły, które już wyszły do ścisłego finału, były to szkoły, gdzie nauczyciele kolejny raz już na przykład dostali się też do finału. Oni wiedzieli, na co liczyć. My tak bardzo odkrywczo po raz pierwszy, ale kiedy już na scenie wiedzieliśmy, że nie piąte, że nie czwarte, no to już mówię, słuchajcie, jest fantastycznie, jesteśmy już na podium. No więc jak już się okazało, że nie trzecie, to już adrenalina była ogromna. No i w chwili wygrania wszyscy płakaliśmy i to było tak, jak mówię, to było zwieńczenie tego, że pokazali, że młodzież z klasy regionalnej to nie jest taka młodzież, która tylko śpiewa po śląsku czy słucha kabaretów, co też jest ważne oczywiście, ale młodzież, która zna historię regionu, która wypowie się, która zna współczesny region, nowoczesną modę, spotkania, które mieliśmy wcześniej, czy z coachem Marcinem Norasem, czy z panią redaktor, kreatorką mody, panią Iloną Kanclerz, czy wszelkie takie spotkania z europosłami pokazały, że współczesny regionalizm musi być nowoczesny, modny i że jest to dla nich sposobem na życie i akurat, że taka grupa młodzieży się znalazła, to jest fantastyczne.
W konkursie Edukacja regionalna w szkole rudzka młodzież wykazała się niezwykle szeroką wiedzą o regionie z zakresu historii, geografii, sztuki, literatury, znajomości obrzędów, a także kuchni regionalnej. Które zadanie w ramach konkursu było waszym zdaniem najtrudniejsze?
Moim zdaniem najtrudniejsze zadania były już na stopniu finałowym, kiedy musieliśmy poradzić sobie tylko jako sześcioosobowa drużyna, kiedy nie było jakby tego wsparcia, znaczy wsparcie mentalne było, ale kiedy nie było tego wsparcia wiedzowego ze strony naszej klasy czy klasy gimnazjalnej, kiedy mogliśmy liczyć tylko na siebie i na swoją wiedzę. Tak myślę, że to było najtrudniejsze zadanie, ogólnie na stopniu finałowym.
Według mnie tak samo był ten wyjazd do Koszęcina i to zadanie właśnie w Pałacu w Koszęcinie było najtrudniejsze, bo nie czuliśmy takiej pracy grupowej. Była ta sześcioosobowa grupa, z którą pracowaliśmy, ale nie było tej około 50-osobowej grupy, która była w szkole.
Ale ostatecznie się udało. Spodziewaliście się takiego rezultatu?
Znaczy, mogę powiedzieć, że myślę, że w imieniu całej grupy, że kompletnie nie spodziewaliśmy się, że możemy wygrać. Widzieliśmy, na jakim poziomie były występy innych szkół i poziom był naprawdę wyrównany, a kiedy już w ogóle zobaczyliśmy pytania z gry terenowej, to byliśmy <laughs> przerażeni, zdziwieni, a kiedy dowiedzieliśmy się, że wygraliśmy i to tak ogromną przewagą, która nie zdarzyła się w latach poprzednich, no to przede wszystkim Ogromna radość, ale też zaskoczenie, no i myślę, że duma przede wszystkim.
Jaka więc była wasza recepta na ten sukces?
Bardzo dobrze przygotowaliśmy się przed właśnie wyjazdem. Jeszcze wieczór przed samym konkursem ćwiczyliśmy w grupie przez prawie cały dzień. Dużo czytaliśmy o tym pałacu w Koszęcinie, o zespole Śląsk. No i dzięki temu udało się jakoś przez to przebrnąć.
Licealistom serdecznie gratulujemy i życzymy zapału do dalszego pogłębiania wiedzy regionalnej.